Witam wszystkich, z tej strony alloc, to jest kolejny odcinek z dusznego survivalu. Jak sama nazwa wskazuje, jest ze mną Duszny.
Wow! Wow! Cześć.
Tak, wow. Idziemy sobie na pioch.
Naturalle.
Gdzie jest pioch?
Nie wiem.
A i tak w ogóle to trochę tutaj ziemi wysypaliśmy.
<laughs> Pioch jest u piocha. <laughs>
Tak.
Opowiadałem ci historię piocha, co nie?
Tak, trochę ziemi tutaj wysypaliśmy. Jeszcze tutaj musimy, ale na razie nam się nie chciało, więc kiedy indziej się to zrobi. Tam na razie wyrównaliśmy, bo tam terenu nam trochę potrzebne. O Jezu, ale mam zawalenie. O, żwir.
Tak, ale my szukamy piachu, co nie?
No tak, ale żwir może też by się przydał dzisiaj, Tak.
Wiem, gdzie jest piasek. Ej, chodź, za mną, za mną.
Gdzie? A czemu tam?
Ej, za tobą jestem, za tobą.
No poczekaj, muszę coś zjeść.
Boże. Też. Tylko, że w rzeczywistości.
W rzeczywistości ty nie masz co jeść.
Już chodź.
No gdzie?
No chodź.
No i?
No chodź.
Na razie to ja cię wyprzedzam, ty.
Jak mnie wyprzedzasz?
No bo żeś, kurde, śmierdzi ci stopa. Masz gangrenę. No ale żeś pioch znalazł, to by ciężko.
No czekaj tam dalej.
O glinę żeś znalazł.
Glina już nam niepotrzebna.
No nie, już na razie nie.
Bo już
Chociaż będzie nam potrzebna, ale nie teraz.
domy zbudowane zostały.
To w ogóle jakie place po tej glinie zostały, <laughs> jakie kopałem i... No, ty żeś znalazł pioch, ty.
No czekaj, on tutaj gdzieś był.
Ta, ty się znasz.
Ziemia. <laughs> Ziemia bez piasku.
Widzę pioch.
Gdzie? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
W ciulum.
Aha. T, P.
Hmm? Znalazłeś mnie, czy nie?
Tepnij mnie do siebie.
O jest. Jak to jest? T, P, T, P.
Tego oczywiście.
Pandu Halok, tak?
Aha. O. O.
Masz pioch.
No właśnie tutaj byłem.
Tak.
Szukałem. <laughs> No, szukałem tego miejsca, serio.
Ten co koleś, nie? Jasne. Koło tego miejsca to nawet nie stałeś.
Tutaj to, bo to jest to pamiątkowe miejsce, gdzie się przestraszyłem zombie pierwszy raz. Wiesz?
I tu, no dobra, tu jest glina, kurczę. Szkoda by było jej nie wykopać, co?
Nie wiem.
W ogóle spoza wody to tą glinę się kopie tak szybko, że szok.
<laughs> Tak samo piasek.
No. A we wodzie jest problem, nie?
No bo to uciążliwe to jest.
Nie mogę się doczekać.
Czego?
No bo zaraz jadę na wieś.
W końcu cię krowy zjedzą.
Ja uwielbiam wieś.
Jak to było wieś... Ty ze wsi wyjdziesz, wieś siebie nie.
<laughs>
Dobra, muszę już zejść pod wodę teraz. Albo nie.
A powiem ci tak szczerze, że chciałbym zamieszkać na wsi w przyszłości. Co?
Ja nie.
Czemu?
Na co dzień bym tak nie chciał.
A bym właśnie chciał. Ja lubię wieś, uwielbiam. Po prostu lubię tam pracować.
No ale to tak doraźnie, a nie tak cały czas.
A tam ty się nie znasz.
Ty się znasz.
Ja się znam. <laughs> Ja na shifcie tam stoi.
Hmm?
Ty na shifcie tam stoi.
No. No bo tak jest łatwiej.
<laughs>
Więcej pewnie ukopałem już niż ty.
Nieprawda. Ile masz?
Półtora staka i z półtora staka gliny.
Ja mam no dwa staki prawie.
<laughs> Czyli kto ma więcej?
No ja.
No nie.
Czemu?
No bo ty masz dwa staki, ja mam trzy.
Nie powiedziałeś, że masz... Ale piasku.
No piasek, piasek. Nie samym piaskiem krowa żyje.
Ha. Widzisz? Nie, albo nie, a nie, nie można.
Co chcesz?
Co?
Co chcesz?
Nic, nic.
No dobra, bo się utopię.
A mogę cię zabić? Dzięki. Też zjem.
Ej, żwiru też by się nam trochę przydało. Może się ukopię, co?
No ale na co?
Ja w sumie tego piochu to nam już starczy, co? Bo ile to tego będziemy zużywać?
Bo ja wiem.
Przecież na piaskowiec to co? Potrzebny jest jeden, nie?
Nie wiem.
No bo to się przepala. Nie, przepala się, wychodzi szkło.
Nie wiem. No właśnie. Nie wiem.
No mam piaskowiec. Dobra, już wszystko w porządku. A, 4 piaski to jeden piaskowiec.
No widzisz, no to sporo tego.
No to masz 2 staki piasku?
Ciurala.
Hmm?
No, prawie 3.
I to na razie starczy, chodź. Rzuć mi je, poczekaj. Wypłynę. O, świnie są, trzeba je zabić.
Ale ja już jestem w domu.
Co za debil. To czekaj tam za mną, ja zaraz zabiję te świnie i przyjdę.
To już będę robił ten piaskowiec.
No nie, bo ja mam też ten, to się akurat fajnie z takami położę, a nie. Zdychaj, świnio. No, moja księżniczka mi tu patrzę, no. Dobra, te, jak to było w Arpniu.
Nie reagujesz, tylko nagrywasz? Uhu, ty chamie nieskrobany.
Chodź do piwnicy. Gdzie jest... O, jest jakiś węgiel. To nie to.
Łap penisie, chapaj.
Om, om, om. No i teraz patrz. Patrzaj. Tada! Piaskowiec. Ale jeszcze jest jakiś, jeszcze jest rzeźbiony piaskowiec, nie?
Ile ma? Ale nie wiem, jak go zrobić.
No ja też nie wiem. A poczekaj, a jakby tak... Nie, nic się nie dzieje. Chyba że 4 piaskowce znowu, te... Gładki piaskowiec wychodzi. Który ładniejszy?
Pokaż mnie.
Czekaj.
No nie wiem, nie widzę. Chyba ten gładki będzie ładniejszy.
Chodź. Ten wygląda tak.
A?
Okładki. Tak.
Chyba gładki.
Serio?
No.
No to musimy się zdecydować już, bo to <laughs> później już nie będzie, wiesz...
Dobra, ciul, dawaj tego.
Którego?
Tego.
Tego od spodu?
O, tak.
Co?
Aha.
No dobra, a i tu przynieś po jednym tym stone'ie. Tylko nie bruk, tylko stone'a, nie? Przynieś.
Dlaczego strona? Aha.
Przydałoby mi się coś, na czym mogę stanąć.
O, jest. A nie, to już było. Gdzie on jest ten stron? Hip, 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 stone.
Nie, nie tutaj. Ała. <laughs> Nie wierzę, nie.
To.
Dałem się zrobić jak dziecko.
Tudum.
Ale kiedy będę chrzestnym?
Tak.
Kiedy Aneta ma termin?
Aha. No co jest? Czemu tam nie mogę nic zrobić? Aha, to jeszcze dwa były. <laughs> Dobra. W porządku. Dobra, no to co? To będziemy kończyć ten odcinek. Zapraszamy do kolejnego, zapraszamy.
Nie, dawaj do końca. Zrobimy te 4.
Zapraszamy do kolejnego.
<laughs>
No i trzymajcie się, cześć.
Te 4!